Cześć kochani, ja jestem Sylwia Testuje i od początku zaznaczam, że dzisiaj głównym bohaterem będzie żaba. Słodziutka i zieloniutka. Żabi dodatek w świecie Toca Life World i w Avatar World. Tak, on naprawdę istnieje i zaraz Wam to udowodnię. Gdzie znajdziemy lepsze żabki? Gdzie zrobimy lepszą żabią stylizację? Zaczynamy wielki pojedynek. Wy oglądajcie odcinek do samego końca, no i głosujcie Toca Life World czy Avatar World? Gdzie znalazłam lepsze żabki? Zaczynamy zabawę. No to zaczynamy nasz żabi pojedynek od świata Avatar World. Tutaj jeśli chodzi o żabki, no to na początek musimy sobie stworzyć postać. Uwielbiam tworzyć postacie w Avatar World, bo tutaj mamy tyle możliwości. Na przykład możemy od razu sobie zrobić zielone, piękne oczy. Zobaczcie, jak one słodko wyglądają. Na pewno chcę zrobić sobie jakąś fajną fryzurkę i wybieram kolor włosów, oczywiście jakiś fajny zielony. Myślę, że ten odcień będzie idealny. I do tego koniecznie takie dwie kiteczki. Czas na czapeczkę. Tutaj gdzieś była żabka. A mamy to, zobaczcie, chociaż te listki też pasują, ale ta żabka wygląda chyba tutaj idealnie. Mamy jakieś spinki żabkowe? Niestety nie. Czy jest jakaś inna czapka żabkowa? Niestety nie ma, ale ta wygląda naprawdę super. Czas teraz na jakiś fajny strój. Wybierzmy coś oczywiście zielonego. Tutaj mamy taki fajny sweterek. Yy, czy mamy coś innego zielonego, bardziej żabiego? Yy, niestety nie, więc wybieramy sobie teraz spodnie. Ej, zobaczcie na to. To pasuje idealnie, to wygląda świetnie, chyba że spódniczka, nie, chyba jednak bardziej podobają mi się te ciemne spodnie, no ale jeszcze gdzieś była biżuteria, tak mi się wydaje, o, ona jest tutaj. Czy mamy tutaj coś żabkowego? Żabkowe, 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 zaraz Wam pokażę co. Jest żabkowa torebka i żabkowa przypinka. Skoro postać jest już gotowa, to wyruszamy na poszukiwania żabki. Na pewno pierwsze miejsce, które odwiedzę, to będzie to centrum handlowe i przechodzimy sobie na piętro, gdzie mamy zabaweczki. Ponieważ pierwsze co rzuca nam się w oczy, to jest ten stos zabawek, stos maskotek, a tutaj mamy żabkę. Ta żabka jest taka ciemna, ale gdzieś tutaj mamy, o, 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 tutaj, tutaj taką jeszcze nieco jaśniejszą żabkę. No zobaczcie, pasuje do dzisiejszego challenge'u idealnie. Zerkam, czy gdzieś tutaj wśród zabawek nie ma jeszcze żabek. Nie ma. Czy tutaj gdzieś jest jakaś mniejsza żabka? Nie ma. Jest awokado, królik, rekin, chleb. No dobra. Jesteśmy teraz przy takiej maszynie, która nam tutaj coś drukuje. I tutaj możemy stworzyć swoją żabkę. Uwaga, to jest maszyna do drukowania trzy D, taka drukarka. Tadam, tadam, tadam. A, zobaczcie na to, mamy żabkę pierwszą. Chciałabym, aby te wszystkie żabki były zielone. My tutaj mamy jeszcze jakieś inne żabki. No dobra, to sobie jeszcze zróbmy taką żabkę. Ta żabka będzie akurat pomarańczowa i ta żabka będzie miała takie duże, zielone okularki. Słuchajcie, chwila, moment i mamy już cztery żabki. Trzeba je tutaj jakoś spakować. Czy one mi wejdą tutaj do torby? No dalej, muszę je tutaj włożyć. Okej, te małe mi weszły, a te duże?
A, te duże nie chcą. No co za łobuzy. Lecimy z kolejnym miejscem, gdzie będą żabki i to jest miejsce tutaj dla zwierzaków. I musicie uwierzyć, że tutaj sami stworzymy swoje żabki. Jestem już na miejscu, pociągam tutaj za sznurek, otworzyło mi się tajemnicze miejsce, tak naprawdę podniósł mi się dywan. Bierzemy nożyczki do ręki i bierzemy wełnę. Wełnę oczywiście w kolorze zielonym. I z tego połączenia możemy stworzyć własną żabkę. Patrzcie na to. A, mówiłam. Zobaczcie, jaka jest słodziutka. Czy tej wełny jest tutaj jeszcze więcej? O nie, niestety nie. Jest jeszcze taka czerwona. Chciałabym więcej tej wełny, a z tej czerwonej nie można już zrobić żaby. Więc dobra, ją sobie tutaj odkładamy na miejsce. Tak samo nożyczki. Naszą żabkę wkładamy do torby. I czas na kolejne miejsce, bo za chwilę zrobimy sobie jeszcze żabi pokoik. Idziemy do domku, tego najmniejszego, do pokoiku, w którym przyjmuje się prezenty, ponieważ tutaj mamy żabę. Słuchajcie, mamy żabi zegar na ścianie, niestety tej żaby nie można zabrać, ale żabkę mamy tutaj na górze. I mamy tutaj jeszcze taką małą żabkę. Tu jest jeszcze kociak, tu jest jakaś krówka. I teraz zadanie dla Was, kochani. Jeżeli Wy wiecie, gdzie mogę znaleźć więcej żabek w świecie Avatar World, to koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu. Gdzieś, gdzie jest woda, schowana jest jeszcze jedna żabka. Tak więc przechodzimy sobie tutaj teraz na sam koniec. I gdzie to powinno być? Chyba tutaj, w tym domku. Czy tutaj będzie płetwonurek? Poczekajcie, tutaj jest taki domek. Nie, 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 to chyba nie o to chodzi. Tutaj jest jakaś stołówka, to nie to, więc idziemy tutaj na kemping. Czy to tutaj? A, nie, poczekajcie. Tutaj jest żabi kosz do koszykówki. Chyba znalazłam to miejsce. O to mi chodziło. Miejsce do nurkowania. Przechodzimy w bok. Tutaj, tutaj o to chodziło. Jest żaba. Zobaczcie, tutaj siedzi sobie na listku. No i teraz szybciutko przechodzimy sobie do najnowszego domku. Miejsca, które można budować. Tadam, tadam, proszę bardzo, oto jest to miejsce. Mamy już tutaj zestaw pierwszych mebli. No i co, zmieniamy sobie kolor ściany. Pójść w kolor zielony, o na przykład w coś takiego, albo pójść w taki bajkowy świat. Gdzieś tutaj była taka piękna tapeta. Teraz sama nie wiem, co wybrać. Czy wybrać ten świat, czy też może zielony kolor? No ale skoro to jest żabi dodatek, no to chodźmy i zróbmy sobie taką zieloną ścianę. Spróbujmy zrobić sobie jeszcze jakąś zieloną podłogę. Wow, taką tęczową możemy nawet zrobić. Okej, to mi się podoba. Na pewno zostawimy sobie tutaj tą kanapę, tylko czy da się zrobić ją zieloną? A, da się zrobić. Może uda się zrobić taką nieco jaśniejszą. Czy tą ciemną? Dobra, niech zostanie ta ciemna. Tak samo zrobimy sobie teraz ten fotelik. Ten stół nie za bardzo mi się podoba, więc wybierzmy sobie tutaj jakieś inne mebelki. O, weźmy taki biały stoliczek. On będzie tutaj zaraz przy naszej kanapie. No zobaczcie, jak pięknie to wygląda. Mamy tutaj teraz lampę. Lampa w ogóle ma jakiś taki fajny zielony kolor, więc y, chyba ją zostawimy taka szara. Poczekajcie. O, taki niech będzie kolorek. Okej.
Mamy obrazek na ścianie, mamy kwiatki. Mm, nie za bardzo podobają mi się tutaj te takie jakby talerze. Wezmę sobie tutaj takie półeczki, bo chciałabym, aby na tych półeczkach właśnie stanęły moje żabki. Zamienię sobie tylko kolor tych mebli. Tę półeczkę również zrobię sobie taką nieco jaśniejszą. Co my tutaj mamy jeszcze? Okej, roślinka pasuje nam tutaj. Wazon nie za bardzo. Poczekajcie, co tutaj jeszcze jest? O, ta roślinka również jest ok. Resztę rzeczy schowałam i odłożyłam tutaj na bok. Dywanik. Mamy tutaj fajny dywanik. Chciałabym go przestawić tutaj na sam środek. O, w ten oto sposób. Tylko że dywanik też bym chciała, aby był w innym kolorze. Da się zmienić jego kolor? Kolor dywanu. Halo, czy da się to zmienić? Spróbujmy. Niestety nie, więc rezygnujemy z tego dywanu. I teraz czas na nasze żaby. Tadam, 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 jesteśmy. Gdzie kładziemy żabkę? Żabka na pewno na tej półeczce. Ok, druga żabka tutaj nieco wyżej. Dlaczego tego się nie da nam położyć? Co jest grane? To położymy teraz tę żabkę. Mała żabka na stoliku. Naszą bohaterkę również tutaj posadzimy. Żabka jeszcze, o może tutaj na tej półeczce. O, może zróbmy to w ten sposób, tak ustawmy. Roślinka jeszcze tutaj, obrazek na środku, kolejna żabka na półeczce i zostało jeszcze coś takiego malutkiego na stoliczku. Na fotelu kolejna żaba. Tutaj posadzimy tę, taką nieco ciemniejszą, może tutaj jaśniejszą tu. I kolejna żabka jeszcze na stoliku. Dajcie znać, czy Wam się podoba mój żabi dodatek, który stworzyłam sobie sama i do tego jeszcze przepiękny żabi pokoik. A teraz co? Pędzimy do świata Toca Boca. No i lecimy z kolejną gierką, czyli Toca Life World. Tutaj będzie troszeczkę trudniej. Tutaj niestety nie mamy takich żabich dodatków, jeśli chodzi o ubranie. Ja na początek zajmuję się twarzą, oczka, nosek nieco jaśniejszy. Może zrobimy jakiś taki nieco większy uśmiech. O, może coś takiego. Taka otwarta buźka. O, albo taki uśmiech, albo ten. O, ten mi się podoba. Ok, brwi zrobimy nieco ciemniejsze. No i teraz czas na włosy. Włosy zróbmy sobie jakieś fajne zielone, chociażbym chciała takie bardziej neonowe. To chyba będziemy musieli iść do fryzjera. No i teraz fryzurka. Co my tutaj mamy? Zobaczcie, ta z czapeczką, tutaj taka z koralikami. Ta z koralikami mi się nawet podoba, chociaż ta z motylkami jest przepiękna i nawet pasuje, chociaż te kiteczki chyba będą ok. Teraz czas na strój. Co my tutaj mamy zielonego? To wygląda jak jakaś żabia księżniczka. Czy my mamy coś idealnie zielonego? Tutaj będzie ciężko chyba coś znaleźć. Chociaż ta bluza jest ok. O, i w takiej postaci to chyba wygląda nawet fajnie. Jeśli chodzi o czapkę, to może znajdziemy coś fajnego zielonego. Tutaj jest taka czapeczka, chociaż ja bym wolała jakąś czapeczkę chyba z daszkiem.
Tylko nie wiem, czy ta będzie tutaj tak pasować. O, może w ten sposób. Niestety nic nie jest żabiego, więc ta postać nie będzie aż tak żabkowa jak w świecie Avatar World. Chyba mała zmiana planów. Zrobimy jedną księż-, jednak księżniczkę. Wybrałam sobie taką sukienkę, do tego oczywiście te takie motylki. I chciałabym jakieś zielone okulary, okulary, okulary. Gdzie my tutaj mamy coś zielonego, coś, co będzie najbardziej pasować. Szukamy żabki, więc pierwsze miejsce, które odwiedzimy, to będzie wodospad, ponieważ z tego, co pamiętam, to tam jest jakiś taki jakby zaklęty żabi książę, bo mamy tutaj żabę w prawdziwej koronie. Proszę bardzo, ląduje już ona do ręki mojej bohaterki i pędzimy dalej. Centrum handlowe, piętro numer dwa. Mała, słodka żabka schowana jest o właśnie tutaj, więc ją zabieramy i przechodzimy do sklepu z elektroniką. Tak, tutaj również są żaby. Zobaczcie, do tego mamy żabi telefon, żabiego iPada i do tego jeszcze żabi długopis. Wszystko sobie pięknie zapakuję tutaj do torby, każdą z żabek i pędzimy zrobić teraz jakiś fajny żabi pokoik. Oczywiście musi być zielono, oczywiście musi być żabkowa. No i zadanie dla Was, jeżeli wiecie, gdzie znaleźć więcej żabek, ale tylko i wyłącznie zielonych żabek w świecie Toca Life World, to koniecznie napiszcie mi to na dole w komentarzu. Zaczęłam sobie od koloru ścian, teraz wybierzmy sobie jakieś fajne oświetlenie. Oczywiście chciałabym jakąś fajną zieloną lampę i mamy coś takiego. O wow, to wygląda fajnie i daje nam tutaj troszeczkę fajnego światła. Mega mi się to podoba. No dobra, to pędzimy dalej. Chyba zrobimy sobie taki jeden mały pokoik. Czy mamy tutaj jakąś fajną kanapę? Mamy dużą kanapę zieloną. Podobna jest jak ta w świecie, e, Avatar World. Do tego dajmy sobie takie zielone pufy, żeby tutaj to troszeczkę rozjaśnić. Koniecznie musi być jakiś stolik i regał. Mały jeszcze taki żabi stoliczek postawimy sobie z tej strony. Chyba jedna pufa, żeby usiąść nam tutaj w zupełności wystarczy. Co do mebli, chyba nie mamy tutaj niczego zielonego, z tego co pamiętam. Jest różowe, jest niebieskie, a nie, proszę bardzo. Mamy taki oto zielony regał i on tutaj nam pięknie teraz pasuje w rogu, żeby go postawić. O, w ten oto sposób. Pokoik już zaczyna wyglądać naprawdę fajnie. Y, czego nam tutaj brakuje? Czegoś zielonego na ścianie. A dajmy sobie taki obraz. Okej, niech będzie. No i najważniejsza rzecz, czyli roślinki. Roślinek musi być dosyć sporo. Tutaj mamy taką roślinkę. Chciałabym jeszcze roślinki, które będą się wiły o, w ten sposób tak po ścianie.
Dajmy je tutaj wszędzie i u góry, i na dole, i jeszcze przy samym suficie również powiesimy sobie kilka takich fajnych roślinek. Myślę, że przydałaby się jeszcze jakaś półeczka na te moje wszystkie żabki, które mam tutaj. A z tego, co mi się wydaje, to żabki jeszcze będziemy mieli chyba tutaj gdzieś w zabawkach. O, tutaj była żabka, poczekajcie. Żabka była tutaj gdzieś w sprzęcie grającym. Gdzie my to mamy? O, mamy żabią konsolę. Wygląda genialnie. Zielone, zielone, żabkowe. A chyba, chyba niestety nie ma tutaj jednak żadnej żabki. Chociaż wydawało mi się, że powinna być gdzieś jakaś żabka malutka. A jest żabka! Dobra, jest żabka taka w samochodziku. Teraz bierzemy moją postać, bo przecież ona ma tutaj kilka żabich gadżetów. Nasza żaba ląduje tu na środku. Tutaj damy iPada, telefon, małą żabkę na górze. Tutaj gdzieś mamy jeszcze taki mały rysik. Dywanik dorzucimy jeszcze na ziemię, ponieważ mamy tutaj takie fajne zielone listki. One fajnie tutaj wyglądają, troszeczkę jak takie listki prosto z jakiegoś stawu albo jeziora, gdzie właśnie pływają sobie małe żabki. Skrzynia. Pamiętam, że powinna być tutaj skrzynia, która właśnie jest, jest w kształcie żaby. A patrzcie na to, jaka piękna! Wygląda genialnie, tylko nie wiem, z której strony ją ustawić. Chyba jednak tutaj ją ustawimy. Do środka niej możemy oczywiście powkładać przeróżne, różne rzeczy. Mamy jeszcze tutaj taką statuetkę małą żabusi. Przydałyby się jeszcze jakieś poduszeczki rzucone tutaj na kanapę z jednej i z drugiej strony. I dorzućmy jeszcze kilka roślinek. Tutaj kaktus. Tutaj przecież jest roślina, która chyba właśnie jest w jakiejś takiej żabce, przynajmniej tak to wygląda, pięknie się prezentuje. No i czas na ostatnią taką roślinkę. Skończone, zrobione. Oto mój żabi pokoik. Pamiętacie, jak wyglądał ten ze świata Avatar World? To dajcie znać, który podoba Wam się bardziej. Dzięki wielkie, że byliście razem ze mną. Do usłyszenia. Pa, pa!